Od kilku ładnych lat lastryko jest coraz chętniej wybieranym wzorem do naszych wnętrz. Odnajduje się praktycznie w każdym stylu, od retro, vintage, aż po nowoczesny czy industrialny. To wzór, który współgra zarówno z teksturą drewna, marmuru, jak i kolorowymi cegiełkami. Podążając za trendem, producenci stale rozszerzają swoją ofertę. Dzisiaj znajdziecie je w bardzo szerokiej gamie zarówno kolorystycznej, jak i wzorniczej. Powierzchnia płytek imitujących lastryko może być zarówno gładka, jak i strukturalna. Jeżeli chodzi o samo kruszywo, to także występuje ono w kilku wariantach. Na niektórych modelach może być lekko wklęsłe, lekko wypukłe bądź delikatnie lśniące. Zapraszam Cię na film, w którym w skrócie omówię dostępne modele. Zaczniemy od płytek z najdrobniejszym kruszywem. Seria nazywa się Dodge i występuje w trzech kolorach oraz w dwóch formatach sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. Pozostałe dwa kolory to ciemne Murano oraz najjaśniejsze Torcello. Następna kolekcja z drobnym kruszywem nazywa się Ama. Przyjemne dla oka są stonowane, ziemiste barwy Avorio i Tortora. Ciekawą propozycją jest najjaśniejsze Bianco. Charakterystyczne dla kolekcji są czarne, kontrastowe elementy kruszywa, a w przypadku koloru grafit białe. Płytką, która najwierniej oddaje wzór znanego nam lastryko, jest Gres Terrazzo. Płytki posiadają delikatnie mieniące się szkliwo i występują w trzech kolorach: bianco, gris oraz beż.
Jeżeli chcesz nadać swojemu wnętrzu charakterystycznego kolorytu, zwróć uwagę na płytki Coccio Mix. To lastryko, którego kruszywo ma szeroką paletę kolorystyczną. Lifestyle to absolutna nowość. Płytka, na której sporo się dzieje. Mamy tu do czynienia z kruszywem o różnorodnej wielkości oraz charakterystycznymi dla betonu przebarwieniami. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości odnośnie koloru czy powierzchni zamawianych płytek, polecam zamówienie darmowych próbek. Płacisz jedynie za przesyłkę, która przy ewentualnym zakupie jest także zwracana. Próbki z reguły mają wymiar dwadzieścia na trzydzieści centymetrów, co zdecydowanie pomaga w podjęciu decyzji odnośnie zakupu oraz ewentualnym zestawieniu kolorystycznym. Skanując kod Q R masz pewność, że zamawiasz odpowiedni produkt. Następnie przechodzimy do wzorów z grubszym kruszywem. Ze względu na podobieństwo pokazujemy je razem z lastryko, a tak naprawdę są to wzory nawiązujące do kamienia naturalnego Ceppo di Gres. To brekcja, takie naturalne lastryko, stworzone nie przez człowieka, tylko przez naturę. Dostępne w odcieniach beżu oraz szarości w postaci kolekcji Hanover i Ape Ceppo. Następna piękna seria, którą możemy zakwalifikować do linii naturalnego lastryko, to Cosmo. Jej charakterystyczna cecha to duże kamienne wstawki, które dodatkowo jeszcze lśnią na powierzchni. Na koniec piękna płytka Aracruz z karwingowaną żyłką wokół kruszywa. Link do omawianych dzisiaj płytek znajdziesz w opisie, a cała nasza oferta dostępna jest na w w w kropka kaflando kropka p l. Zapraszam na nasz kanał po więcej filmów o tematyce płytek.